Spotkaliśmy się dzisiaj, jak jest to ostatnim zwyczajem w kawiarni Lyra. Polski Związek Niewidomych, koło terenowe w Sokółce obchodzi dzisiaj spotkanie opłatkowe. Obchodzi to źle powiedziane. Spotkam, spotkaliśmy się na spotkaniu, na którym będzie część religijna, czyli czytanie Ewangelii, modlitwy, śpiewanie kolęd, no i część taka po prostu normalna nasza. Kilkoro sponsorów pozwoliło nam zorganizować tę imprezę. Pani marszałek Burnos, pan starosta, Urząd Miasta i Bank Spółdzielczy w Sokółce. Poczęstunek, paczki, upominki, ale najważniejsze jest to, że się po prostu spotykamy, że ostatni raz w tym roku będziemy mogli złożyć sobie życzenia. Wielu ludzi cierpi, jest samotnych, chorych i ich przyjazd tutaj myślę, że pozwoli im choćby na chwilę poprawić nastrój i mieć no, jakiś taki zapał do tego, żeby po prostu najnormalniej w świecie żyć.
Dzisiaj spotykamy się z osobami niewidomymi, z osobami, które słabiej widzą, jak co roku na Wigilię, z życzeniami im, ich rodzinom. Ja osobiście bardzo się cieszę, że jako samorządy różnych szczebli jesteśmy i w stanie im i być z nimi, i też pomóc im, ażeby te święta były trochę bogatsze. Zanim połamiemy się opłatkiem, Szanowni Państwo, ja dzisiaj tutaj jestem z przedstawicielem naszego harcerstwa, z Gabrysią, ze Światłem Pokoju, które przyjechało do nas i oczywiście z życzeniami, które przyjechało do nas, do nas aż z Betlejem. I to światełko tak, tak o nie dbamy, że ono po prostu cały powiat sokólski dzisiaj objedzie. W związku z powyższym od Zarządu Województwa Podlaskiego życzę Wam wszystkim dobrych, spokojnych świąt, ciepłych w sercu, chłodnych na zewnątrz, Wam i Waszym rodzinom. Zasługujecie na to, ażeby każda władza o Was szczególnie dbała. Wszystkiego dobrego. Pani
Też chcemy uhonorować Panią. Proszę przyjąć od nas taki pierniczek, taki Dlatego, że, Szanowni Państwo, w naszej tradycji polskiej dom, ciepło, opłatek, chleb to jeden z najważniejszych symboli tak naprawdę dobra, którym się człowiek dzieli. A Boże Narodzenie to właśnie ten czas, kiedy powinniśmy się dzielić tym dobrem. I to jest coś niezwykłego. My za każdym razem jako Zarząd Powiatu Sokólskiego pochylamy się nad tymi, którzy płaczą, nad najsłabszymi, dlatego otwieramy domy dziecka, cztery już funkcjonujące, piąty w budowie jest w Dąbrowie Białostockiej. Otwieramy zazy, zakłady aktywności zawodowej, na przykład ten w Suchowoli, ale wspieramy również warsztaty terapii zajęciowej.
Panie starosto, proszę jeszcze powiedzieć o budynku sensorycznym w Janowszczyźnie.
W Janowszczyźnie dzięki pani marszałek, bo powstanie wspaniały budynek sensoryczny, a w tej chwili mieszkania chronione, tak, po to, żeby te osoby, które są obarczone tą niepełnosprawnością, w szczególności niepełnosprawnością intelektualną, rodzice, którzy, no taka jest kolej rzeczy, tak, będą umierali, to żeby wiedzieli, że ich dzieci mają gdzie mieszkać i gdzie żyć, tak? I my chcemy to zapewnić dla właśnie osób niepełnosprawnych intelektualnie. Nie tylko pracę, ale również dom i mieszkanie. Dlatego za każdym razem, kiedy przychodzimy na Państwa Wigilię, na te opłatkowe spotkanie, też dostrzegamy ogrom pracy, którą Państwo wykonujecie w naszym społeczeństwie, po to, żeby zintegrować całe środowisko osób właśnie niedowidzących. I to jest dla nas powód też do takiego, takiej dumy, bo mamy naprawdę wspaniałe osoby, w, które aktywnie działają w Państwa stowarzyszeniu, w Państwa związku. Za to bardzo serdecznie Państwu dziękuję, że potraficie się integrować, potraficie działać, potraficie się wzajemnie wspierać. Z całego serca życzę Wam wszystkiego co najlepsze na te nadchodzące święta, żeby nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był pełen nadziei, pełen takiego do-, dobra, które otrzymacie i wszystkiego co najlepsze Państwu życzę.
Szanowni Państwo, ja chcę bardzo serdecznie podziękować Pani Barbarze za zaproszenie na właśnie ten opłatek i w imieniu swoim, pracowników Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Dziękujemy też za życzenia, które co roku od Pani Basi i od Państwa otrzymujemy. W tym roku również dziękuję Pani Basiu za cały rok pracy w Powiatowej Radzie do Spraw Osób Niepełnosprawnych, który Pani Jest Pani właśnie aktywnym bardzo członkiem. No i dziękuję za cały rok też takiej dobrej współpracy, tak, z, z naszymi tutaj pracownikami, z P C P R-em. Tak jak Pan starosta powiedział, działamy ca- cały czas w bardzo szerokim zakresie na rzecz osób niepełnosprawnych. I myślę, że nam to wychodzi. Takie są nasze zadania, cieszymy się, że możemy pomóc, tak? I życzymy dalszej dobrej współpracy Państwu, wesołych świąt, radosnych.